Witaj, drogi widzu. Gdy pewnego razu w pewnym krakowskim kościele uklęknęłam w konfesjonale, aby przystąpić do sakramentu pokuty i zaczęłam recytować z pamięci początkową formułę, którą zazwyczaj odmawia penitent, zanim zacznie wymieniać swoje grzechy, przypomniała mi się niespodziewanie noc, którą Jezus spędził w Ogrójcu, a zaraz potem góra przypomniała mi to, że podczas każdej mojej spowiedzi Jezus bierze na swoje ramiona wszystkie moje grzechy i odczuwa na swoich ramionach i swoim sercu cały ich ciężar, przeogromny ciężar. Za każdym razem, gdy klękając w konfesjonale wymieniam głośno jakiś grzech, Jezus pozwala ładować go na swoje barki, uwalniając mnie od moich win i ciężarów, bo kocha, bo ponad wszystko nas kocha.